Witam Państwa na konferencji prasowej po spotkaniu 10. kolejki Suzuki pierwszej ligi koszykówki mężczyzn. Bardzo proszę, trener WKK Wrocław, pan Sebastian Potoczny.
Gratuluję drużynie z Opola wygranej. Zagrali bardzo agresywnie w obronie, co wybiło nas z rytmu. Pierwsza kwarta zaważyła na wyniku spotkania i tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szymon Kiwilsza, witam w Opolu.
Ja tak samo zacznę od gratulacji dla drużyny z Opola, bo obie drużyny mają bardzo słaby początek sezonu, bilans 3-3-6 i to Opole się dzisiaj podniosło, a myślę, że o zwycięstwie zdecydowała ta agresja, o której trener wspomniał. My się za słabo przeciwko niej przeciwstawiliśmy i skuteczność nasza z gry, gdzie zdobyliśmy 59 punktów, to jest zdecydowanie za mało, żeby tutaj wygrać.
Pytania? Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, trener drużyny Weegree AZS Politechnika Opolska, pan Robert Skibniewski.
Dobry wieczór wszystkim. Kilka rzeczy nasuwa mi się na myśl. Jedna podstawowa, że po tym nieudanym meczu, po tej sromotnej porażce w Poznaniu drużyna zareagowała bardzo dobrze, co mnie bardzo cieszy. Gratulacje dla nich, bo dzisiaj w końcu wyglądaliśmy tak, jak ja sobie to wymarzyłem przed sezonem, decydując się tutaj na pracę w Opolu. Widziałem drużynę, widziałem kolektyw, widziałem chęć walki o wspólny cel. I każdy pracował dla każdego. To jest budujące dla mnie, napawa jeszcze większym optymizmem do dalszej pracy i odnoszenia następnych zwycięstw. Także cieszę się bardzo, gratulacje dla moich zawodników, że trzymali nerwy na wodzy, bo to był bardzo emocjonalny mecz dla nich. I ostatecznie dowieźli to zwycięstwo. Pokazali charakter, serce. Bardzo się cieszę.
Pięknie dziękuję. Artur Mielczarek, chyba lepszego przywitania się z opolską publicznością nie można sobie wymarzyć. Zwycięstwo, 10 punktów.
Zgadza się. Cieszę się bardzo, że udało się dzisiaj odnieść zwycięstwo. To był nasz główny cel. Mówiliśmy sobie w szatni przede wszystkim zwycięstwo, nieważne jak, nieważne co. Chodziło tylko o to, żeby wygrać ten mecz i bardzo się cieszę, że dzisiaj się udało.
Po tylu wojażach po różnych klubach, jak oceniasz to, co zastałeś w Opolu?
No nie wiem, no wszystko jest w porządku. Super miejsce do pracy. Wszystko to, co potrzebuję, jest na miejscu, więc naprawdę, naprawdę myślę, że to jest idealne miejsce do tego, żeby grać dalej w koszykówkę. Ja bardzo się cieszę z tego, że po roku niegrania wciąż gram w koszykówkę i to jest dla mnie najważniejsze, bo różnie było przez ten rok, nie wiedziałem, czy wrócę, a wciąż mogę się tym cieszyć i Myślę, że o to w tym wszystkim chodzi.
Kibice za stolikiem sędziowskim krzyczeli, patrzyli na ciebie i mówili, co ten gość gra w obronie. Panie trenerze, czy faktycznie to jest tak mocna strona Artura?
No ten gość zawsze z tego słynął, z tej nieustępliwości, z tego charakteru. I bardzo się cieszę, że Artur zdecydował się tutaj na grę w naszym klubie, bo mieć takiego zawodnika po swojej stronie to jest naprawdę duża wartość dodana, a grać przeciwko niemu to już nie jest tak sympatycznie, o czym mogli się przekonać między innymi dzisiaj zawodnicy WKK. Także ja się tylko mogę z tego cieszyć, że Artur wzmocnił naszą drużynę, będzie nam pomagał i my wszyscy, ja jako trener, gracze, którzy są w tym zespole, jako zawodnicy tego klubu też skorzystają na obecności Artura.
Pozwolę sobie dodać, Lemur i surogatka wyprały w kapsułkach do prania WKK Wrocław.
A, no to tego nie widzieliśmy.
Nie ma sprawy.
Pytania jeszcze, panowie? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.